Cześć widzowie, wiem, że trochę światło jest coś nie ten tego dzisiaj, ale walić światło. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ostatni odcinek maratonu i ostatni odcinek tych wakacji. Niestety, wakacje muszą się kiedyś skończyć i zacząć rok szkolny. Koniec miesiąca dla wielu osób to jest plus, dla niektórych jest to minus. Plus właśnie dlatego, że pierwszego dnia miesiąca mają wypłatę, a minus dla uczniów, bo szkoła wraca. Wiem, no, niektórzy może lubią szkołę, <clears throat> nie ja, ale jest dla mnie też plus i minus, jeżeli chodzi o początek szkoły. Plus, o nie, minus dlatego, że jednak koniec wakacji, odpoczynek, odcinki live, niestety. A plus, ponieważ jest to klasa maturalna. Od września, od jutra, jak to oglądacie na premierze, będę miał, rozpocznę klasę maturalną, klasę dyplomową i zostanie mi 5 miesięcy nauki. Wiem, pewnie się zastanawiacie, ale jak to? Przecież 7 miesięcy powinno być. Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, a w maju już gram. No to 8 miesięcy tak naprawdę. Czemu odjąłem 3 miesiące sobie? To proste, ponieważ przerwa świąteczna na Boże Narodzenie to tak mniej więcej tydzień. Przerwa na okres Wielkanocy też tydzień. No to już mamy 2 tygodnie, pół miesiąca. Gdzie jeszcze drugie pół? Ferie zimowe. To już cały miesiąc nam odpada, czyli mamy 7 miesięcy. Jeszcze 2 miesiące. Co jest? Czemu tak? Oczywiście w kwietniu już raczej nie będę chodził do szkoły, więc kolejny miesiąc mi odpada. Więc już 6 miesięcy tylko zostaje. A w marcu raczej też nie, do lutego będę chodził, więc 5 miesięcy mi zostało. Plus oczywiście jeszcze tam trochę wolnych, więc no na pewno 5 miesięcy mi zostało szkoły. To jest naprawdę wow, wielkim wynikiem. Pod koniec maja już myślę, że zacznę streamować, jeżeli się nie wyprowadzę z domu i będę miał internet. Poza tym od przyszłego roku planuję zrobić coś takiego, w sensie od 1 stycznia planuję zrobić daily shortsów. Czy mi się uda? Nie wiem. Oczywiście shorty już takie normalne, w sensie nie z gry, będę wstawiał nie na ten kanał, lecz na kanał Miczys 2. Link macie w opisie. Jeżeli uda mi się, to też w karcie. Karta jest z tej strony. <laughs> Tak patrzę teraz tu gdzieś mniej więcej. Więc odwiedzajcie mój kanał. Lecimy po 1000 subskrypcji do maja 2023 roku na tym kanale Miczys Gaming. A potem zobaczymy, co będzie. Dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego razu. Siemanko, cześć, papa. Ja nawet naszykuję sobie, żeby tak idealnie bez cięcia robić. Uwaga.